Film powstał w celach humorystycznych i pełno w nim rymów troszeczkę erotycznych. Nie ma on na celu nikogo urazić, chcę tylko, żebyś mógł dobrze się bawić. Bierz to z dystansem, uśmiechem wspaniałym, a będziesz mym widzem po prostu doskonałym.
Maciej Rębowiecki, lat 20 parę, boi się robaczków, otwiera więc koparę. Drze się w niebogłosy, gdy zobaczy karalucha, darł się podobnie, gdy kupił malucha. Krótko opisany nasz youtuber wspaniały, lecz czas na jego sekret długo ukrywany. REMBOL na odcinkach nie ma w ogóle grama złości, bo przy nagrywaniu zapomina o swojej przeszłości. Gdy był on malutki, do snu ścielił łóżko, tata przychodził i mówił mu na łóżko: Byłeś niegrzeczny, Maciusiu kochany, będziesz ponownie w nocy pałowany. Maciuś dzieciństwo całe miał zniszczone, bo tata pałował jego, a nie swoją żonę. Biedny Rembolek smutny wiecznie chodził, aż w końcu dorósł i w końcu pogrzmocił. Zrozumiał, dlaczego to dawało tacie wielką radość, więc grzmocił kobiety, póki nie miał ich dość. Baba jak baba zawsze zdenerwuje i Rembolka to mocno demotywuje. Dlatego postanowił z dzieckiem spróbować, lecz po tym czynie chciał się zamordować. Szukał sposobu, jak zapomnieć o przeszłości, lecz wszystko tworzyło coraz więcej w nim złości. Udało mu się w końcu znaleźć coś dobrego, coś, co robi do dziś i nie ma w tym nic złego. Nagrywa na YouTubie filmy od lat kilku, zapomniał o przeszłości, a jego skarbek jest w spoczynku. Teraz naruszyłem troszkę jego prywatności, ale nie mówcie mu tego, by uniknąć jego złości.
Z całego serca za lajki dziękuję. Wiecie dobrze, jak to ludzi motywuje. Dla was nagrywać to czysta przyjemność. Będę to robić, nawet jak zapanuje ciemność. Jeszcze tu jesteś? To zostaw suba. Może kiedyś 10K wbić się nam uda. Ta. Masz pomysł na kolejny film, ziomek? Napisz w komentarzu, a może wleci we wtorek.